Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: Paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Oto słowo Pańskie. Bardzo mamy dzisiaj przejmującą Ewangelię, gdzie Pan Jezus pyta o miłość. Te trzy pytania o miłość to nie jest tak, jak w małżeństwie czasami żona pyta, czy mnie kochasz? I że jak już trzy razy pyta, to już się mąż zasmucił z tego powodu. Tak raczej to nie o to chodzi. Nie o takie pytanie tutaj, nie o tym, nie o to Jezusowi chodzi. Natomiast Piotr jest po zdradzie. Piotr jest po zaparciu się i po ucieczce spod krzyża. Jest z blizną, jest z raną i to dosyć otwartą. Ta Ewangelia to, to są początki po zmartwychwstaniu, pierwsze tygodnie. I Jezus chce, żeby Piotr miał to przed oczami. W pierwszych wiekach najpoważniejszym grzechem była apostazja. To był największy grzech. Apostazja, czyli tam się wtedy nie szło do kancelarii, to nie o to chodziło zupełnie. Dzisiaj jak mamy apostazję, to zasadniczo pytanie jest, czy to jest przeciwko Bogu, czy przeciwko Kościołowi, że ktoś się wypisuje z Kościoła, to raczej tak jest traktowane, więc na pewno nie można tej, tej apostazji porównywać z tym, co dzisiaj się dzieje w kancelarii i jaka to jest tam nagonka społeczna. Natomiast to, co wtedy było w pierwszych wiekach, to wyprzeć się Pana Jezusa, czyli powiedzieć: nie znam Go. Oznaczało: nie zabiją mnie.
Nie pójdę na, do zwierząt, nie, po, nie, po prostu mnie nie zabiją. Ocalę siebie, ocalę rodzinę. Czasami wystarczyło się schować, nawet nie tyle, że powiedzieć, to się schować. Tak jak w czasie wojny ukrywało się Żydów i to wystarczyło. Tak można było się schować i to by wystarczyło, żeby ocalić życie. Święty Ignacy Antiocheński pisze w swoich listach, które się zachowały: nie róbcie nic, co by mogło spowodować, że żeby mi ocalić życie, ja się chcę przyznać do Jezusa. I, i to, to było takiej rangi, to był największy grzech wtedy, który można było zrobić, grzech apostazji w takim rozumieniu, nie tym, co my mamy dzisiaj. I Piotr go zrobił. Piotr go zrobił trzykrotnie. I on z tym największym grzechem, co do którego w pierwszym wieku w ogóle były pytania, czy to w ogóle można, czy Bóg to wybacza? Takie były pytania. Czy jak ktoś się wyprze Jezusa, czy Bóg to wybaczy? A Piotr staje z tym. Jezus chce, żeby ten, który ten grzech zrobił, żeby był na czele Kościoła. Takie, takie ma Jezus plany. A jednocześnie w żaden sposób nie chce, żeby Piotr z tego powodu, że jest wybrany, powiedział, że to nie był problem. To się zdarzyło i, i to jest, to nie jest problem. Jezus chce, aby Piotr doświadczył miłosierdzia, żeby to przeszyło jego serce, żeby głosił takiego Chrystusa. Chrystusa miłosiernego. Chrystusa otwartego. To, że jesteśmy dzisiaj też w myśli Bożu, tutaj, gdzie jest sanktuarium Miłosierdzia Bożego, miejsce wybrane, które wskazał Pan Bóg księdzu Michałowi Sopoćce, gdy tutaj przyjechał i zobaczył to sanktuarium, to po witrażu poznał, że to jest to miejsce, które Bóg mu dał, że tutaj ma być dom generalny i tutaj ma być kult Bożego Miłosierdzia. I my też idziemy w tym kierunku, żeby nasze serca przekonać do miłosierdzia. Bo to nie jest jasne, że co innego jest głosić miłosierdzia, co innego jest przyjąć miłosierdzie sercem.
Że ja chcę miłosierdzia dla drugiego człowieka, że ja chcę miłosierdzia dla drugiej osoby we wspólnocie, że ja chcę miłosierdzia dla małżonka, że ja chcę miłosierdzia Bożego dla księdza. Ja chcę miłosierdzia Bożego. To jest zupełnie inne patrzenie, że chcę miłosierdzia dla kogoś, kto mnie skrzywdził, kto jest dla mnie trudny. To patrzenie Jezus wprowadza Piotra, takie masz mieć serce, taki ma być Kościół. Nie wykluczający, nie wykluczam cię. Co więcej, to, to pytanie, które zadaje Jezus, bo mógł to zrobić każdym pytaniem. Piotrze, czy żałujesz? Trzy razy o to zapytać, żeby było wiadomo, o co chodzi, o trzykrotne wyparcie się, o trzykrotną apostazję. I czy żałujesz? Jeszcze raz, czy żałujesz? Mógł go zapytać, czy więcej tego nie zrobisz? Czy masz mocne postanowienie poprawy? I trzy razy zapytać. Nie raz, jak czasem się dzieje przez trzy razy. Jezus nie w ten sposób. To jest, jeszcze raz, to jest jego styl. To jest styl boski, to co, to, czego, to, co pokazuje Jezus, jaki On jest wobec Piotra, taki jest wobec nas i taki ma być Kościół. A jednocześnie człowiek w Kościele sprawia nieustannie, że Kościół jest inny. Jest w prawie, w kancelarii, w obostrzeniach, a nie w tych pytaniach, czy mnie kochasz. Ale tego uczy Jezus nas i Piotra. Piotrze, zostawiamy tamto, ale miej to przed oczami. Ale zostawiamy. To jest to jednocześnie nie ma sprawy, chociaż jest. Nie ma sprawy wobec tego, że jesteś powołany, żeby być pierwszym papieżem. I to jest to nie ma sprawy. Ale jednak jest sprawa, bo twoje serce to zrobiło, ty to zrobiłeś. I masz zranione serce i masz mówić, głosić ze zranionego serca i ze zranionego serca Bożego, które ty zrobiłeś, że ty doprowadziłeś do krzyża. Jak śpiewamy, że to, to ja ukrzyżowałem Chrystusa, to mam to widzieć, że to są moje grzechy, że ja to zrobiłem. I Piotr z tym najgorszym grzechem, a jednocześnie powołany, staje przed ludźmi, staje przed sobą, staje przed Jezusem. I to pytanie jest, nic się nie ukryje.
Przed Jezusem nic się nie ukryje, ale to jest rozmowa pomiędzy Jezusem a Piotrem. To nie jest rozmowa publiczna. Jan ją zapisał i uczynił publiczną. Ale wtedy ta, ta rozmowa była między nimi. I to pytanie, czy mnie kochasz, ponawiane, ponawiane, Jezus pokazuje, to się liczy. Czy mnie kochasz? To się liczy. Wszystkie inne rzeczy dookoła mają dla nas znaczenie i, i się dzieją, ale w Bożym miłosierdziu zostają jako rana w sercu Boga i miłość jest przekraczająca wszystko. Miłość Chrystusa jest taka, że On oddał życie, gdy byliśmy grzesznikami, żeby każdego z nas zbawić. Nie ma końca, nie ma osoby, która... Nie ma tutaj pośród nas osoby, która mogłaby powiedzieć, ale ja, ale z moją historią, ale po tym, co ja zrobiłem, czy ja mogę być jeszcze papieżem? Czy ja mogę jeszcze być ewangelizatorem, głosić po tym, co mi się zdarzyło? Czy ja mogę jeszcze być człowiekiem, który będzie głosił zambony, który będzie dawał świadectwo, który będzie się modlił za innych, nakładał ręce, który będzie stawał i w imieniu Chrystusa prorokował? Możesz. I to jest to przyjęcie z wiarą powołania, bo ten dialog pomiędzy Jezusem a Piotrem, czy mnie kochasz, ty, który dopuściłeś się apostazji, największego grzechu. My patrzymy na największy grzech jeszcze raz na sprawy seksualne. Nie patrzymy na apostazję jako na, no, trudno, statystycznie tak patrzymy. Wyparł się, nie wyparł. Mamy, in, inaczej mamy dzisiaj skonstruowaną moralność niż w Biblii. Natomiast to, co pytanie, które otrzymał, to, co zrobił Piotr i pytanie, które otrzymał, odnosi się do tego i na końcu Jezus do niego mówi: pójdź za mną. To, to jest połączone, to nie jest pójdź za mną, nie jest oderwane od tych pytań i nie jest oderwane od grzechu Piotra, ale połączone ciebie, grzesznika, z tym wszystkim, co się wydarzyło. Powołuje na nowo. Bo czasami jest tak, że potrzebujemy usłyszeć powołanie na nowo, że jest potrzebne Nie, nie, że coś się zmienia, tylko na nowo usłyszeć. Usłyszeć na nowo po tarapatach życiowych. Po tym, że się potknąłem, upadłem, wydarzyły się nieszczęścia. Jakiekolwiek one są. Na nowo usłyszeć, pójdź za mną. To, co było na innych rekolekcjach, co było kiedyś, to jest to samo powołanie. Już Jezus powiedział Piotrowi, odtąd ludzi będziesz łowił. A co on robił tego dnia? Tego dnia tutaj, gdzie Jezus pyta go o, o miłość. Piotr łowił ryby i namówił innych na łowienie ryb, na powrót do starego życia. Nic nie złowili w tym swoim starym życiu. Wrócili do starego życia i się okazało, że nic nie ma. Dopiero na tego samego ranka, nie kiedyś, tego samego ranka Jezus im powiedział, zarzućcie po prawej stronie. Na Słowo Boże dopiero jest moc w naszym sercu, a nie na nasze pomysły, które mamy, że sobie coś tam porobimy. Na Słowo Boże, Bóg, który się upomina o Piotra, o apostołów tej łodzi, upomina się, ale upomina się miłością. Nie w żaden inny sposób, ale upomina się miłością i tak samo się upomina o nas, jeżeli gdzieś widzimy, porąbało się coś, popsuło się, na, nawaliłem, nie wiem jak patrzeć w lustro, nawaliłem. To Jezus, pytanie, które ma do ciebie, jest pytaniem, czy mnie kochasz? I bo może być tak, że jesteś po spowiedzi, że chodzisz do komunii, ale nawaliłem i się wycofałeś z posługi, wycofałeś się z głoszenia, wycofałeś się z zaangażowania, wycofałeś się z czegoś, bo nawaliłem, bo nie poszło, bo się popsuło. Jezus cię dzisiaj pyta i we wspólnocie, i w rodzinie, i w twoim powołaniu, czy mnie kochasz? To jest do każdego z nas, do mnie, do każdego z nas to samo pytanie. Czy mnie kochasz? Amen.